Każdego roku prezes Spółdzielni Mieszkaniowej w Bielawie Tadeusz Derenowski organizuje spotkanie wszystkich prezesów i księgowych z byłego województwa wałbrzyskiego. Spotkaniom tego rodzaju przyświecają dwa najważniejsze cele: dyskusja o tym, co było i co można i powinno się zmienić.
My chcemy tu omówić aktualne problemy funkcjonowania spółdzielni. Przede wszystkim w tej chwili w Sejmie jest w Komisji Nadzwyczajnej jest procedowana ustawa o prawo spółdzielcze. Również ustawa tak zwana śmieciowa, czyli o, jest, również są zmiany w związku z wyrokami Trybunału Konstytucyjnego i chcemy wpłynąć, żeby ona była też jakieś jednoznacznie rozstrzygała w przypadku spółdzielń, kto jakie ma, jaką rolę ma pełnić w, w, po prostu rozliczaniu i, i, i naliczaniu opłat za nieczystości.
Ubiegły rok dla, dla, dla spółdzielczości mieszkaniowej czy dla spółdzielczości w ogóle był rokiem trudnym. Po raz kolejny przeżywamy próby ustawowych regulacji, których celem jest tylko jedna rzecz: doprowadzenie do unicestwienia tej formy gospodarowania, wykazywania, że formy inne, a więc na przykład formy oparte na prawie handlowym, czyli spółki różnego rodzaju, wspólnoty są czymś lepszym, ale nie wynika to z żadnych badań czy oceny rzeczywistej, a raczej z chcieństwa i tego, że to jest nieakceptowane, a wynika to z faktu braku wiedzy i niezrozumienia tej formy gospodarowania. Mamy nadzieję, że ta passa wreszcie zła się kiedyś skończy, aczkolwiek nadzieja to matka głupich, ale każdą matkę się kocha.
Podczas spotkania omówiono także tematy dotyczące ochrony danych osobowych.
Główne księgowe zmieniają się co roku warunki podatkowe, rozliczenia firm. W związku z tym będą dyskutować, są na etapie zamknięcia bilansów, przygotowania planu gospodarczego na przyszły rok. Myślę, że te, te wszystkie problemy tu omówione przyczynią się do tego, że spółdzielnie będą, będą miały jakieś lepsze rozeznanie co do ich funkcjonowania i rozwiązywania tych problemów.
Jak zapowiedział Jerzy Jankowski, przewodniczący Zgromadzenia Ogólnego Krajowej Rady Spółdzielczej, rok dwa tysiące czternasty nie będzie należał do najłatwiejszych.
Ten rok będzie również rokiem trudnym dla całej, dla spółdzielczości, dlatego że po raz kolejny mamy pracę w, w Sejmie nad projektami ustaw, których efektem jest likwidacja przynajmniej spółdzielczości mieszkaniowej, aczkolwiek nie tylko. I sądzę, że zrobimy wszystko i po to się spotykamy, aby uzmysłowić przede wszystkim parlamentarzystom, że likwidacja spółdzielni to nie jest walka z, tylko z prezesami, ale to jest przede wszystkim doprowadzenie do sytuacji, w której największą cenę zapłacą lokatorzy, członkowie spółdzielni, jak również samorządy. Fakt niesłuchania środowiska Mam na myśli spółdzielczości mieszkaniowej, dał się odczuć na przykład przy ustawie tak zwanej śmieciowej, prawda? Miało być dobrze, a wyszło jak zwykle. A wynika to z faktu, że nie słuchano praktyków, nie słuchano zarządów czy władz spółdzielni, działaczy samorządowych, którzy w sposób ewidentny wykazywali błędy zawarte w tej ustawie i to nie była walka z, z kimś czy z czymś, tylko fakty, faktycznie z błędnymi rozwiązaniami, dlatego że zostały one potwierdzone wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, który podzielił nasze poglądy, że ustawa w tym kształcie nie jest ustawą, której celem ma być realizacja podstawowego hasła, jakim było, że tak powiem, czyste środowisko, racjonalna polityka śmieciowa, bo nie da się wytłumaczyć, panie redaktor, że przeciętnemu obywatelowi, zjadaczowi chleba i margaryny, że kiedyś nie segregował, płacił trzy złote, a dzisiaj będzie segregował i płacił dziesięć.
Przyszłości nie mają również ludzie młodzi. Znany program M D M nie jest do końca dopracowany, ponieważ mieszkanie należy kupić od dewelopera, a nie z rynku wtórnego. My zapytaliśmy prezesa Bielawskiej Spółdzielni o największe powody do dumy.
Nowa ciepłownia jest to największy sukces, jest to jedna z najnowocześniejszych na Dolnym Śląsku. W Polsce ponoć około dziesięć takich ciepłowni powstało. A najważniejsze, że ona będzie w przyszłości służyć mieszkańcom w formie tańszego ogrzewania. Przez najbliższe siedem osiem lat będziemy spłacać z oszczędności zaciągnięte kredyty na modernizację. Natomiast na pewno już w tej chwili ochroni mieszkańców przed coraz większymi opłatami z tytułu ochrony środowiska. Ona spełnia wszelkie wymogi i to z dużą, z dużym wyprzedzeniem na lata przyszłe również.
Dzięki spółdzielniom mieszkaniowym dzieci, młodzież, jak również dorośli mogą rozwijać się kulturalnie i fizycznie.
Ja twierdzę, że to wyróżnia spółdzielcze od innych form gospodarowania, bo deweloper to jest sklep, który sprzedaje mieszkanie i tak naprawdę niczym potem się już nie interesuje, bo powstają wspólnoty mieszkaniowe. W wypadku spółdzielni to jest szersza oferta, to są kluby osiedlowe, to są koła zainteresowań, wreszcie to są zespoły artystyczne. Nie jest przypadkiem, że spotykamy się w Bielawie, bo to, co robią koleżanki i koledzy z Bielawy, nie tylko z zarządu, ale w ogóle mieszkańcy, bo przecież nie wystarczy mieć pomysł, jeszcze muszą być dzieci, chęci i akceptacja tego, co się robi. I to jest oferta i odpowiedź na pytanie, które władza nie chce zrozumieć. Że jeżeli będą koła, kołka zainteresowań, będą zespoły, to nie będzie bejsboli i chuligaństwa na osiedlu. Zawsze coś za coś.
Dzieci i młodzież ze spółdzielni, ale nie tylko, również z miasta, może, ma to możliwość skorzystania z tych wielu form prowadzonej działalności kulturalnej, głównie taneczno-wokalnej, ale mamy też i modelarzy, mamy gimnastykę prowadzoną dla dorosłych i w ten sposób po prostu Rozwijają swoje talenty, ale działa to też wychowawczo po prostu. Swoją energię z, z, zużywają właśnie na tańcu, na śpiewie, a nie gdzieś tam dewastując zasoby spółdzielcze. Cieszymy się, że to się rozwija. Oczywiście w związku z tym, że nie obciąża to mieszkańców w opłatach czynszowych, staramy się z innej działalności gospodarczej. Jest tu ważne pozyskiwanie środków z zewnątrz, ponad sto tysięcy rocznie musimy pozyskać. No i, i po prostu coraz trudniej to przychodzi, ale myślę, że jeszcze, jeszcze dajemy sobie radę i, i ta działalność będzie się dalej rozwijać.
Patrząc na to, jak rozwijają swoje pasje najmłodsi mieszkańcy, aż żal się robi na myśl, że te sekcje mogłyby przestać istnieć.